Szanowni Państwo, dziś coś dla miłośników pięknie graficznie opracowanych książek. Oto L'Empreinte Edouarda ESTAUNIE, powieść wydana w Paryżu w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Przede wszystkim zwraca jednak uwagę bardzo ładna oprawa z epoki. Półpergaminowa ze złoconym napisem na grzbiecie. Egzemplarz jest w bardzo dobrym stanie. A do tego ilustracje i ozdobniki w tekście w drzeworycie wykonał Konstanty Brandel, polski malarz i grafik działający głównie w Paryżu. Poza studiami paryskimi uczył się w latach tysiąc dziewięćset dziewięćset trzy malarstwa w Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych pod kierunkiem Leona Wyczółkowskiego i Józefa Mehoffera. Był reprezentantem nurtu symbolistycznego, co bardzo wyraźnie widać w zawartych w prezentowanej książce ilustracjach. Twórczość artystyczną Brandla zdominowały techniki graficzne, zarówno techniki metalowe, jak drzeworyt i monotypia. A artysta osiągnął mistrzostwo tak w zakresie grafiki oryginalnej, jak i książkowej. Z kolei autor książki L'Empreinte, czyli Ślad, Edouard Estaunie, był francuskim inżynierem i pisarzem. Ciekawe to zestawienie profesji. Specjalizował się w zakresie teorii i praktyki telekomunikacji, sam ukuł ten termin, zaś jako pisarz był twórcą melancholijnych literackich obrazów mieszczaństwa. Zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l do działów książki z grafiką oraz ciekawe oprawy.